Witam na drugiej części pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami trener Górnika, pan Marcin Brosz. Panie trenerze, proszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry. Na pewno chcieliśmy zdecydowanie inaczej skończyć ten sezon, natomiast staraliśmy zrobić się wszystko tak, jak powiedziałem, żeby punkty stały u nas, ale dzisiaj nie udało nam się to, ale myślę, że nie możemy patrzeć jak gdyby przez pryzmat tego meczu, jeżeli mówimy o całym sezonie. Na pewno to, co mam przed oczami i to, co chciałbym, żebyśmy wszyscy zapamiętali, to emocje, jakie były na naszym stadionie, bramki zdobywane, w szczególności dzisiaj przez Igora, bo to dzisiaj to było jego 5 minut. Sytuacje, jakie stwarzaliśmy z tyłu obrony i obrony Martina, jak również i poświęcenie naszych obrońców i radość naszego zespołu ze strzelonych bramek i euforia trybun. Jak gdyby patrząc przez pryzmat całego tego roku, to chciałbym, żeby zostało w mojej pamięci.
Dziękuję bardzo. Pan Michał Zichlarz ze Sportu prosi o skomentowanie odejście Igora Angulo oraz czy nie obawia się trener, że wielu zawodników kończą się kontrakty w przyszłym sezonie.
Tu bym nie spekulował, poczekamy. Klub pracuje, żeby zachować ciągłość jak gdyby szkolenia. Natomiast o Igorze to myślę, że również możemy, tak jak tu mówiłem, przez rok jak gdyby patrzeć na nasz zespół. To o Igorze przez te 4 lata, bo to były 4 lata, no ta konferencja długo by trwała, jakbyśmy mówili o Igorze i to jako o piłkarzu, który dostarczał nam emocji na boisku, bo to bramki z akcji, kontry, stałe fragmenty gry, rzuty karne, no wiele, wiele ciekawych, ciekawych momentów, chociaż w mojej głowie na pewno to ten mecz w Puławach. Ja cały czas go będę tutaj uwypuklał. To był trudny moment dla naszego klubu, to też trzeba podkreślić, że Igor przychodził w bardzo trudnym momencie. Nie wszyscy piłkarze wtedy chcieli przyjść do Zabrza, a Igor podjął wyzwanie, zdawał sobie sprawę, jak utytułowanym klubem jest Górnik i jakie będą oczekiwania względem zespołu, względem niego i podjął się tego wyzwania i dzisiaj myślę, że tą owację, jaką kibice mu zgotowali, zawodnicy w szatni, to jest pokłosie właśnie tego, że nie bał się podejmować wyzwań, nie jak jest wszystko ugruntowane, tylko w momencie bardzo trudnym i to zostało zapamiętane przez kibiców, dlatego dzisiaj Igor dostał owację na stojąco i za to też dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan Piotr Girczy z PAP-u prosi o ocenę całego sezonu w wykonaniu Górnika.
No, fragmenty, na pewno początek nie był taki, jak chcieliśmy. Zdawaliśmy sobie sprawę, że musimy przebudować w szczególności środek, jak sobie przypominamy, zarówno Szymon Żurkowski, Wako, coś, co było dla nas kluczowe. Zmienili kluby i przebudowanie tego środka było dla nas bardzo ważne. Szukaliśmy tam różnych możliwości. W momencie teraz, to jest ten okres przed pandemią, tych parę meczy, gdzie ugruntowaliśmy już skład, gdzie zaczęliśmy grać jednym składem, mniej rotacji, bo znaleźliśmy zastępców za zawodników, którzy odeszli oraz tych zawodników, którzy byli w lepszej dyspozycji. Wtedy zaczęły się też i pojawiać wyniki i myślę, że to jest takie podsumowanie roku, stabilizacja, powtarzalność, przewidywalność. To są rzeczy, do których na pewno musimy dążyć, bo jeżeli tego nie ma, to ten czas jest przeciągnięty zdecydowanie. Wtedy oczekujemy wyników, a jak widać nawet po tym naszym teraz tym okresie, one przychodzą, chcielibyśmy wszyscy, żeby szybciej, a jednak trzeba na nie bardzo ciężko pracować na treningach, trzeba bardzo ciężko pracować w meczach, a tak jak mówię, stabilizacja i kontynuowanie tego, co zaczęliśmy, spowoduje, że na pewno mamy ciekawy zespół.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Czy wiadomo coś więcej o urazie Erika Janży?
Przechodzi wstępny lekarze, sztab medyczny wstępnie go oglądali, natomiast przejdzie na pewno bardzo szczegółowe badania.
Dziękuję. Czy wiadomo już, kiedy Górnik rozpocznie okres przygotowawczy do nowego sezonu?
Trzeciego zaczynamy standardowo od badań, a czwartego wchodzimy w zajęcia na boisku.
Dziękuję. Pan Maciej Kmita z Wirtualnej Polski pyta, po raz szósty z rzędu mistrz Polski kończy sezon ze średnią poniżej 2 punktów. To jedna z najniższych średnich w europejskich ligach. Co pana zdaniem może mówić o polskiej lidze to, że tak niewiele trzeba, aby ją wygrać?
Myślami jestem przy naszym meczu, powiem szczerze, i nad tym się koncentruję, przepraszam, ale ciężko mi na to pytanie teraz odpowiedzieć, po tym, co się wydarzyło u nas i bardziej jestem skoncentrowany i cały czas obrazy, które mam w głowie, to są z naszego meczu, więc przepraszam, ale tutaj nie chciałbym się za bardzo wypowiadać w tym momencie.
Dziękuję. I ostatnie pytanie od podcastu Czwarta Trybuna. Skąd wziął się pomysł na takie ustawienie od początku spotkania oraz czy gdyby nie uraz Erika Janży na boisko wszedłby 18-letni Lukoszek?
Tak, planowaliśmy bardzo, chcieliśmy, żeby dzisiaj wystąpił, natomiast no chcieliśmy wygrać mecz, tak, więc z jednej strony planowaliśmy, był plan, natomiast boisko zweryfikowało trochę inny scenariusz, natomiast pomysł był, chcieliśmy zneutralizować środek, chcieliśmy zneutralizować Dwóch defensywnych zawodników Zagłębia i Filipa Starzyńskiego. Stąd przesunęliśmy naszych defensywnych pomocników trochę wyżej, a zamiast napastnika ustawiliśmy zawodnika defensywnego Szymona Matuszka. I mieliśmy sytuację, natomiast no, do przerwy przegrywaliśmy. Zrobiliśmy zmiany, za Szymona wpuściliśmy Jako, natomiast Piotra Krawczyka wpuściliśmy Irkę, natomiast nawet te zmiany nie wpłynęły na obraz meczu. Końcówka, ostatnie 12-15 minut, tutaj mieliśmy swoją szansę. Jeżeli by tutaj udało nam się zdobyć gola, myślę, że to był moment tak naprawdę, gdzie jedyny taki moment meczu, gdzie moglibyśmy myśleć o czymś, o jakimkolwiek zdobyczy punktowej.
Dziękuję bardzo trenerze za udział w konferencji.